Hej, witajcie serdecznie na moim kanale. Mamy godzinę drugą w nocy. My z mężem szykujemy się do wyjazdu. Dziś wylatujemy na nasze zimowe wakacje. Nareszcie. Walizki już czekają, spakowane. Ja tylko czekam, aż mąż się wyszykuje i ruszamy w drogę. I lecimy, was zabieramy ze sobą. Do zobaczenia później.
My już, moi drodzy, w drodze. Zatrzymaliśmy się tutaj na N jeden, żeby zatankować autko. Mała kawka. I ruszamy dalej. I lecimy do Zurichu. Lecimy do Szwajcarii. Startujemy, moi drodzy. Przepiękna pogoda. Słoneczko będzie nam dopisywać. My już pomału schodzimy w dół. Będziemy niedługo lądować. Ale jest piękna ta Szwajcaria.
We ask passengers who have a T V screen in the arm restaurant.
Wylądowaliśmy. Szczęśliwie. Tak, Ferrer?
I wyszliśmy. Teraz idziemy odebrać walizeczki. Zimno, co? <laughs> Nie, cieplusieńko, piękna pogoda. Nasz samolocik. I jesteśmy na miejscu. Lot był taki w miarę, nie?
Szybko zleciał.
Szybko zleciał, ja się przespałam. Arek oglądał film, także zleciało. Pogoda nam dopisuje. Lecimy po walizki. Czekoladki. Znane szwajcarskie czekoladki. Piękna ściana. Właśnie się zbliżam, żeby wam ją pokazać. Zawsze mnie ona ujmuje. Przepięknie to wygląda. To już wynajęte i gonimy do mamy. Mamy sto parę kilometrów. Jedziemy do mamy. A za kilka dni jedziemy do Niemiec, do mojej koleżanki. Także odezwę się do Was z drogi. I mamy piękne góry w Szwajcarii. Jesteśmy w drodze do domu. Przepiękne góry. Piękna chmura. Chyba będzie padać.
Naszła taka wielka chmura i...
No, zbiera się chyba na deszcz, ale taka chmura ogromna. Przepięknie to wygląda. Już dojeżdżamy do mojej mamy. Jeszcze troszeczkę mamy kilometrów, ale jeszcze tylko kawałek, jesteśmy na miejscu. Moi drodzy, my już zajechaliśmy na miejsce. Przywieźliśmy leciutki wiaterek, zaczyna padać. I chciałam Wam powiedzieć, że dzisiejszy nasz wyjazd na nasz urlop będzie się łączył z trzema wyjazdami. Będziemy jechać do Niemiec, jak również wybieramy się z moją mamą do Polski na kilka dni. Później wracamy tu z powrotem do Szwajcarii i będziemy wracać do Islandii. Dziś witam się z Wami z samochodu. Jesteśmy w drodze do Niemiec. Powiem Wam, moi drodzy, że tutaj tunel za tunelem. W Islandii mamy jeden koło nas, a tutaj non stop. Z tej Szwajcarii do Niemiec przejechać co chwilę tunel, nie misiu?
No.
Co chwilę, masakra. Jedziemy, <laughs> jedziemy i końca nie ma.
Skały, góry!
Mamy pogodę, moi drodzy. Słoneczko, jest pięknie zielono, aż się chce tutaj być.
dwadzieścia stopni jest, pokazuje, pokazuje mi dwadzieścia stopni.
dwadzieścia. Pięknie, piękne drzewa. U nas tego brakuje. Przepięknie. Szwajcaria jest w ogóle pięknym krajem. My gonimy dalej. My się teraz na chwilkę zatrzymaliśmy. Jesteśmy teraz już właśnie w drodze do Niemiec. Już jesteśmy na stronie niemieckiej. Gonimy do Stuttgartu, do znajomych. Zostało nam jeszcze tylko kilka kilometrów i będziemy już w Stuttgarcie. Także pogoda nam dopisuje, jak widać. Odezwę się później. Przed nami Muzeum Mercedesa w Stuttgarcie.
Trzymaj się drugiego pasa z prawej. A my gonimy na lotnisko po resztę gości. Witam Was, moi drodzy, dnia drugiego. Wczoraj już niestety nic nie nagrywałam, bo dojechaliśmy bardzo późno. Troszeczkę nam się pogoda zepsuła. Dziś pomału goście się zjeżdżają. Także dzisiaj tylko spotkanie takie w domu ze wszystkimi znajomymi, z rodziną. Także widzimy się później. I zajechaliśmy, moi drodzy, nad takie piękne jezioro w Niemczech. I mamy takie duże jeziorko. Znajomi sobie na nim łowią ryby. Mogą sobie przyjechać na dłuższy czas i wypoczywać. Przepięknie. Moi drodzy, ten film połączę z kilkoma dniami. Będzie taki kilkudniowy vlog, gdyż w Niemczech nic nie nagrywałam z imprezy, gdyż stwierdziłam, jest to nasze takie prywatne spotkanie. Chcieliśmy się sobą nacieszyć i po prostu postanowiłam, że nie będę nic nagrywać. Teraz już wracamy pomalutku do domu, jedziemy do Szwajcarii po moją mamę. W Szwajcarii jeszcze pobędziemy kilka dni i będziemy jechać do Polski. Jeszcze Wam pokażę tutaj ten widok przepiękny. Można naprawdę wypoczywać, można ułowić sobie rybki. Takie duże jezioro, znajomi mają je wykupione. Mogą sobie tutaj spędzać czas w Niemczech. I sobie tu wypoczywają, łowią rybki, wypływają na jezioro. I z tego pięknego miejsca będę się z Wami żegnać. Dziękuję, żeście ze mną byli. Nowych widzów zapraszam na subskrypcję, wówczas będziecie ze mną na bieżąco. Wyświetli Wam się wówczas powiadomienie, że na mój kanał wszedł nowy film. Żegnam się z Wami cieplutko. Do zobaczenia w następnych filmikach. Buziaki. Pa!